Panie Krzysztofie, za chwilę startuje rajd Baja Poland. Jakie towarzyszą emocje przed kolejnym startem?
No, emocje są zawsze, jak jest sport, jak jest walka. Jak będzie walka na trasie, e, myślę, że pogoda tutaj narozrabiała trochę, bo jest dużo bardzo deszczu. Podejrzewam, że trasa będzie też mocno mokra. No będziemy jechali. Ja myślę, że fajnie, że Szczecin kolejny raz nas to gości i, i to naprawdę jest gościnne miasto. Wierzę, że jako kandydat do Pucharu Świata ta Baja pokaże się z jak najlepszej strony, bo są to obserwatorzy z F I A, którzy będą obserwowali, jak ten rajd jest zorganizowany. No a jak na razie jest naprawdę fajnie.
Myśli pan, że warunki na tym pięciokilometrowym odcinku mogą być trudne?
Też mówi pan o prologu dzisiaj?
Tak, tak, o dzisiejszym prologu.
No z tego co wiem, to prolog to jest z tamtego roku końcówka jakiegoś odcinka specjalnego, bo tak mi tłumaczono, że nawet to jest takie miejsce, które jechaliśmy w tamtym roku. Także z tego co wiem, to tam jest takie trawiaste chyba miejsce, góra dół, trudno powiedzieć, jakie będą warunki. Myślę, że to będzie mokro, no bo, bo mokra trawa, <laughs> będzie się działo. Opony niestety musimy mieć jednego rodzaju, nie możemy ich zmieniać, bo takie są przepisy. Także będzie trochę śmiesznie. Może ktoś wygrać zupełnie jadący z tyłu, który już będzie miał przetarty szlak, ale, ale no jutro są już prawdziwe O S-y. sto kilometrów, sto osiemdziesiąt kilometrów, już jest co robić. To myślę, że to będzie dzień, który rozstrzygnie o rywalizacji, aczkolwiek no zawsze najpierw trzeba być na mecie, a później można skórę na tym niedźwiedziu, który jest w lesie, dzielić.
Wszyscy emocjonują się pana rywalizacją ze Stefanem Peterhanselem. Myśli pan, że który z was będzie lepszy?
O, wie pan, niech zwycięży lepszy, powiem tutaj przewrotnie. No, każdy ma y, jakieś swoje marzenia. Ja, ja chciałbym wygrać ze Stefanem, nie ma się co oszukiwać, ale to jest zawodnik takiej klasy, dysponujący świetnym sprzętem. Nie będzie łatwo, ale myślę, że ja też postaram się łatwo skóry nie sprzedać. Tanio.
Czy po tych, po tych wielu startach, które, które już pan ma za sobą, przed, przed kolejnym jest jeszcze dreszczyk emocji? Jest trochę tremy?
Zawsze. Zawsze jest adrenalina, bo jak jej nie ma, to wtedy jest niebezpiecznie. Wtedy jest, no może się coś dziać, także chcielibyśmy być przede wszystkim na mecie.